Cześć, tutaj Kuba, a to jest The WWE 2K14 Universe Mode. Jesteśmy na SmackDown, już wam mówię, który to jest odcinek. To jest odcinek, to był pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. To jest odcinek dziewiąty. Jesteśmy na SmackDown. Coraz bliżej pozostało do Extreme Rules. Co tu piszą na jednak WWE.com? Dokładnie tak. Mistrz Wade Barrett zaatakował Antonia Cesaro. Co będzie dalej? Zobaczymy. World Heavyweight Champion zaatakował Marka Henry'ego. No cóż, tak, te dwie walki odbędą się na pay-per-view o nazwie Extreme Rules. A dzisiaj czeka nas walka pomiędzy Ortonem a Albertem Del Rio. Czy pojawi się The Undertaker? Zobaczymy. Kolejna walka to walka Christian vs Heath Slater, a openerem będzie walka Seth Rollins vs Wade Barrett. Champion vs Champion match. Mistrz tag teamowy zmierzy się 1 na 1 z mistrzem interkontynentalnym, więc zaczynamy SmackDown od takiej potężnej walki. Choć czy to potężna walka jest? Ta dwójka, z tego co wiem, walczyła w NXT kiedyś, w głównym rosterze chyba też, lecz nie wiem, czy na Raw, SmackDown, Superstar, Saturday Morning Slam, Main Event na pay-per-view nie walczyli, więc nie wiem, czy ta dwójka spotkała kiedyś się jednak w ringu WWE w jakiejkolwiek tygodniówce. No nie wiem, musiałbym zobaczyć. Ladies and gentlemen, the following contest is set for one fall. Introducing first, from Manchester, England, weighing at 241 pounds, he is the Intercontinental Champion, Wade Barrett. Wade Barrett, mistrz interkontynentalny, jest już na arenie. Czekamy na jego przeciwnika, na Setha Rollinsa. Dokładnie, The Shield. Może nie w całości, ale jednak. Po prostu 33% całej tarczy zmierza do ringu. And his opponent from New York City, New York, weighing at 253 pounds, he is the one half of the WWE Tag Team Champion, Seth Rollins, representing The Shield. Mogłem powiedzieć, że reprezentuje The Shield, jednak nie powiedziałem, no i czas przejść do tej walki. Połówka mistrzów tag team mierzy się z mistrzem interkontynentalnym, który jest w 100%, nie w 50, nie w 33, lecz w po prostu w 100% tym mistrzem i back body drop od Wade'a Barretta. No cóż, Barrett po prostu szaleje, choć no jeżeli by doszło do takiej walki w WWE, to jestem bardzo ciekawy, kto by wygrał. Znaczy, No cóż, Barrett, obecnie co się dzieje z Wade'em Barrettem? Wade'a Barretta nie ma. Nie ma Wade'a Barretta, co za potężne kopnięcie w głowę, co za potężny calf kick. Czy to było nawet Enzuigiri? Nie, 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 Enzuigiri to było. I jeszcze back suplex dorzuca coś Bare Knuckle Fighter Wade Barrett od siebie. <clears throat> No i okej, więc jeżeli chodzi po prostu, tak jak mówię, jeżeli chodzi po prostu o Wade'a Barretta, to go nie ma. Ponoć walczył w Manchesterze przed Raw, dostał walkę z Kofim Kingstonem raczej, czy z kimś innym, ale pamiętam, że dostał walkę w Manchesterze, w swoim domu na Raw, jednak od tamtego czasu do TV nie powrócił. Już Wade'a Barretta spory czas nie ma. Choć teraz Seth Rollins i te Thunderhook Suplex, o ile to ta akcja się tak nazywa, pewnie coś poknociłem, bo to pełno zmodyfikowanych akcji było, jeszcze Reverse Russian Leg Sweep. Okej, Wade Barrett teraz może jednak wykorzystać swoją sytuację, no i wyrzuca, że tak powiem, błyskawicznie Rollinsa z ringu. Dobra, więc ogólnie jak Wade Barrett powróci, może na WrestleMania, czy chciałbym go widzieć w walce o pas wagi ciężkiej? Jasne, może z kim? Z Danielem Bryanem, powtórka SummerSlam 2011, kto wie? Wow! Backbreaker i Neckbreaker. Użyjmy sobie Resiliency. Wade Barrett jeszcze czuje moc, jeszcze czuje moc i co za potężny German Suplex, na dodatek taki zmodyfikowany ten German Suplex. No i co ja mogę powiedzieć? Jeszcze headbutt. W razie czego, no to teraz One-Handed Bulldog. Dobra, może Wade Barrett teraz wykorzystaj sytuację i on jeszcze teraz Seth Rollins w zasadzie inkasuje o kolano Wade'a Barretta, twarzą jednak teraz Rollins łokieć, elbow in your face. Niczym jak WWE in your house. No dobra, i Barrett. To jest float over, neckbreaker, okej. Może jakaś potężniejsza akcja. Mój dobry Boże, bez tych flapjacków, bo tutaj normalnie się będzie dymić. I to jest swimming neckbreaker, jakby to wykonał nikt inny jak John Bradshaw Layfield. Dobra, jedziemy, kolanko, panie i panowie. Barrett Barrage, co teraz kombinuje? To jest elbow drop z trzeciej liny. No cóż, także jeżeli powróci Wade Barrett w najbliższym czasie, nie chcę, żeby jobował. Chcę, żeby po prostu był mistrzem wagi ciężkiej i to byłoby najlepsze. Może nie przed WrestleManią. Może na WrestleMania, może walizka Money in the Bank na WrestleMania. No raczej do Money in the Bank na WrestleMania nie powrócą. Choć nie ukrywam, byłoby ciekawie, jeżeli powróciliby. Choć teraz to jest Winds of Change od Wade'a Barretta i to chyba będzie koniec. To będzie definitywny koniec. Wielkimi krokami zbliżamy się do końca tego pojedynku. Bullhammer! Na ładne zakończenie, mój dobry Boże, Wade Barrett.
Czyżby, bracie, tak chciałbyś wygrać tą walkę? On by nie chciał tak wygrać. On tak wygrywa. Wade Barrett odnosi zwycięstwo na SmackDown. Na Friday Night SmackDown. Ale to jest duża różnica, co nie? Here is your winner of this match by pinfall, Intercontinental Champion, Wade Barrett! Ja tak idealnie wymierzyłem z czasem. No cóż, Barrett odnosi kolejną wygraną na SmackDown. Czy Antonio Cesaro powstrzyma jego reign na Extreme Rules w Tables meczu? Nie wiem, nie wiem. Z pewnością będzie się działo, będzie ciekawie. Okej, przechodzimy do następnej walki. Także nie życzę Barrettowi powrotu do zdrowia i, że tak powiem, szczęścia w tym, co robi, czyli w wrestlingu. No, życzę mu mistrzostwa. Taki Wade'owi Barrettowi WWE by dało prezent na święta pas wagi ciężkiej. O pasie WWE nie myślę, chociaż Barrett miał trzy szanse na zdobycie pasa. Na Bragging Rights walczył z Ortonem. No cóż, gdzie menadżerem był John Cena, Barretta nie udało mu się. To był main event. Miesiąc później, gale pay-per-view później, na Survivor Series również doszło do takiego pojedynku, jednak wtedy role się odwróciły i to John Cena był sędzią specjalnym. Barrett nie zdobył pasa, a później na Raw jednak, no cóż, pas, że tak powiem, trafił do The Miza, bo była rewanżowa walka. Barrett w main evencie, Barrett kontra Orton, no i wtedy wygrał nikt inny jak Randy Orton, ale po chwili The Miz wykorzystał swoją walizkę Money in the Bank. Nadchodzi Heath Slater. Nie zapowiedziałem Christiana. Fucking bullshit. Jednak, no cóż, kawałek wejścia Slatera zostawię, żebyśmy mogli się nim delektować. Ech, naprawdę. Dla 3MB zrobili nowe wejścia. Ale dla Christiana, które ma wejście od SVR 10, tam którejś części, to nie zrobili, no jasne. Dobra, jedziemy dalej. Albercik, mwah, Alberto Del Rio. Jego ekscelencja mówi wszystko za siebie. Jednak okej, temat Barretta zakończony. Chcę, żeby powrócił i osiągał sukcesy w WWE większe niż kiedykolwiek, ktokolwiek, gdziekolwiek odniósł. Choć no nie mam na myśli Ceny, ale chcę, żeby akurat wygrał ten może Royal Rumble. O, Barrett Royal Rumble! Kto wie, ale pas wagi ciężkiej, choćby miał trzymać ten pas przez tydzień. Niech go trzyma przez tydzień. Niech po prostu Wade Barrett pokaże, że jego zapowiedzi I jednak to, że jest wrestlerem, nie znaczą wszystko przeciwko niemu. Niech po prostu pokaże, że na coś go stać. Kolejny temat. Tam się kiedyś ktoś zapytał, czy mam kontakt z jakimiś youtuberami zagranicznymi, którzy nagrywają WWE i jeżeli chcecie czegoś ciekawego posłuchać, to jednak zostańcie tutaj. Znaczy, mam kontakt, no, nie liczę, nie, jeżeli chodzi o Smack Talksa, to niekiedy odpiszę mi tam na komentarz czy na coś, tak samo tu TM, och, co za Spinebuster, co robi highlighty. Okej, jesteś już po małej przerwie, więc okej, kiedy ktoś mi tam, jak już wcześniej wspomniałem, zadał pytanie, czy mam kontakt z jakimiś takimi, wiecie, youtuberami typu, no nie wiem, takimi większymi zagranicznymi, co kręcą WWE, bo tam jakiś widz chciał się zapytać i poprosił mnie o to. Znaczy, szczerze mówiąc, okej. Ja znam, przyznam się, jednego takiego, który, no, z którym mam stały kontakt. To jest, może znacie taki kanał WWE, DW, właściwie cytuję, The WWE Simulations, dokładnie tak, WWE Simulations. No więc akurat tutaj mam z nim kontakt, więcej informacji udzielać nie mogę, jednak wiecie, jeżeli chodzi, to nie jest tak YouTube ani coś, jednak wiecie, normalny stały kontakt za pośrednictwem różnych tam programów i tak dalej, ale co to nie powiem, tajemnica wrestlingowych youtuberów, nie no, i co za fenomenalny body slam, jednak okej. Jeżeli chodzi o motywację, może widzów jakoś dużo nie mam, za niedługo wybije mi 700 subskrypcji, z czego się bardzo cieszę, powoli zbliżamy się do 1000! Wow, co za potężny Hydrolizer od Heatha Slatera, choć Christian kontruje. No i teraz może to być moment, może to być moment Christiana. I to nie jest moment Christiana, panie i panowie! I to jest potężny Sunset Flip Powerbomb. I teraz przejście, panie i panowie! Zaraz, zaraz, wait a second. I to jest reverse, nie, to jest odwrócone DDT. Matko Boska, niech będzie reverse DDT, cokolwiek by to było, ta akcja daje wygraną Heathowi Slaterowi. Wow, Christian poległ. Here is your winner of this match representing 3MB, Heath Slater. Kto by się tego spodziewał, nie mam pojęcia. Także jeżeli na przykład, no dobra, kontakt z youtuberami, to znaczy mam tam Po prostu z niektórymi mam. Ale jeżeli chodzi na przykład o... No nie wiem, jeżeli chodzi na przykład o pytania, to możecie im tam na Facebooku, Twitterze zadawać i tak odpiszą, nawet po miesiącu. No ale okej, w razie czego no to też mam motywację do kręcenia niektórych filmów właśnie dzięki im, bo dużo razy na przykład napisał mi taki, znaczy nie dużo razy, ale niekiedy mi napisał WWE Simulations, który ma prawie 20 tysięcy widzów. Wiecie, taki bardziej znanym jest youtuberem. Na przykład napisał mi komentarz, czy dał łapkę w górę pod jakimś filmem. Tak samo jak PLK Damian. Dla mnie akurat to jest coś, że jednak taki youtuber, który ma tyle widzów, napisze mi komentarz, który nagrywa WWE. Albo no nie wiem, żeby, po prostu wiecie, żeby jednak coś z tego było. No i niekiedy też jest taki push, że tak powiem, że kilka widzów mi skoczy, kilkanaście, jest wow, coraz więcej, coraz więcej. Ladies and gentlemen, the following contest is set for one fall, introducing first from San Luis Potosi, Mexico, weighing at 284 pounds. Wiem, że za dużo waży Del Rio, ale okej. Alberto, World Heavyweight Champion, Alberto Del Rio. No dobra, Alberto Del Rio jest już praktycznie rzecz biorąc w ringu. Co najważniejsze, czas na Randy'ego Ortona. And his opponent from St. Louis, Missouri, weighing at 218 pounds, the Apex Predator, Randy Orton. CM Punk, CM Punk, CM Punk, CM Punk. O, Live the Revolution, jak w trailerze WWE 14. Dobra, więc nie mamy na co czekać. Tylko po prostu bierzemy się za ten odcinek. Ale zaraz, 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 czyżby? O co tutaj chodzi? Mówiłem o pojawieniu się The Undertakera. Teraz może... No spoko, są dwa gongi. Może no, po prostu wszystko wskazuje na to, że może zaraz tutaj przybiegnie Undertaker, że światła zgaszą się. Nie wiem, choć teraz Alberto Del Rio wychodzi poza ring. Alberto Del Rio ma krzesełko i to jest clothesline od Randy'ego Ortona. No niesamowite, to jest normal match. Alberto Del Rio nie inkasuje, choć teraz uuu, chair shot prosto na Randym Ortonie. Sędzia tego nie widział, wait a second. O fuck, o fuck, nie! To nie miało tak wyglądać, sędzia się nie podniósł, DDT na krzesełku i to jest koniec. Ale krótki odcinek. No nie, no nie wierzę. Jaki... Ale miałem wątpliwości, czy to wykonać, czy nie. Tak się kończy main event.
Thank you THQ. Thank you 2K. Thank you Jux. Dobra, THQ już nie ma. No cóż, exit. Przykro mi jednak ten odcinek, że potrwał no 16 minut. Dziękuję za My Time Triple H'a w tle. Jednak, no cóż, to by było na tyle z tego odcinka. W następnym odcinku czeka nas Raw, o, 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 czeka nas Raw, czeka nas walka Number One Contenders, to sobie zagramy. No i naprawdę taki main event, no cóż, jak dają, to tak robimy. Jednak okej. No, to by było na tyle z tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się, nie moja wina, że tak wyszło, a nie inaczej. Jednak mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zerkajcie na mojego Facebooka, odnośnik do Face'a na moim kanale. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.